Cześć! W tym filmie chciałam Wam pokazać junk journal, no, który pochłonął dosyć dużo mojego czasu, bo i farbowałam papier, i okładkę tutaj robiłam sama. To wszystko, co tu widzicie, te takie śmieci na tej okładce, to wszystko czuć, jest takie chropowate. Paznokcie zahaczają. Chropowate, bardzo fajne, jak się to chwyta w ręce, jest bardzo fajne w dotyku. To wszystko tutaj właśnie sama zbierałam. To są trawy, pokrojone płatki maku, herbata taka w płatkach i taka granulkowata, suszone liście chabrów i stokrotek. No i ona tutaj jest cała taka. No i szukając właśnie pomysłu na zapięcie, bo nie chciałam tego szyć, <laughs> bo to kolejne, no jeszcze dłużej by to trwało, a jakoś tak nie miałam ochoty. Wróciłam do filmiku Asi Ryby na jej travel journale. No i tam nie ma za bardzo, Asia o tym nie mówi, ale tak wydaje mi się, że <laughs> w miarę w podobny sposób to zrobiłam. Po prostu tutaj nie ma nitek, tylko tak jakby przechodzi tu jedno z drugim. <clears throat> No i na środku jest tutaj te zapięcie, które tutaj trzyma. No jak widzicie, nie jest to jakieś idealne, super, ale praktyka czyni mistrza. Najważniejsze to zacząć i spróbować. I to jest taka gumka. I to jest po prostu ucięty papier z arkusza 30 na 30, to jest połowa z niego. I nadmiar nie obcinałam, tylko właśnie zawinęłam do środka, bo ta okładka sprawiła, że on jest taki elastyczny i nic się z tym nie stanie, nie złamie. I taki jest dosyć, jest taki sztywniejszy. I tutaj użyte tekturki, jest mnóstwo użytych tekturek z magicznego kociołka. I te tekturki się nazywają jakieś ziele miłości, ziele mocy i takie różne. No i otwieramy tutaj. Są tak jakby trzy sekcje. I tutaj zrobiłam takiego motylka. Tutaj był taki inny motylek, który jest użyty gdzieś tutaj dalej.
O, ten motylek tutaj był. Ale ja go wycięłam i on <laughs> tak na styk po prostu ten środek pasował. No po prostu dla mnie był za mały i miałam tego innego wyciętego motylka, i który był tu idealny. No ale szkoda mi było <laughs> zaklejać, bo tamten motylek też jest piękny <laughs> i nie ma innego takiego w tej kolekcji. No więc przekleiłam i tutaj zrobiłam glossy akcent, żeby był taki trwalszy, bo to może tutaj nachodzić i nie chciałam tego uniknąć, żeby to było takie sztywne. I z tego jest zrobiona kieszonka, do którego włożyłam też takie tagi, tutaj te elementy z kolekcji. Tył postarzony, tutaj wszystko ogólnie jest postarzone. No i tutaj właśnie jest papier. Ten akurat jest chyba farbowany różami. No tu poznaję po tym kolorze. No i farbowałam oczywiście według tutorialu Pauliny Kowalewskiej. Paulina Kowalewska jest właśnie moją ogromną inspiracją w tym <laughs> temacie farbowania papieru. Po prostu dla mnie to było <laughs> jak olśnienie, bo to jest takie tanie, po prostu iść do lasu, pozbierać jakiś habaziów i pofarbować papier, a efekt jest po prostu niesamowity, niepowtarzalny przede wszystkim, bo nigdy się nie uda tak samo tego zrobić. No i naprawdę jestem zafascynowana tym papierem, farbowaniem papieru. No i junk journalami też, odkąd zrobiłam pierwszy junk journal na wymiankę na grupie ScrapTube u Joasi Ryby w grupie, no to już od wtedy <laughs> chciałam zrobić jeszcze jakiś, no ale jakby no doczekało się w końcu, no trochę to trwało, ale jest. No i tutaj właśnie ten papier to jest wszystko farbowane tymi liśćmi. W sumie nawet nie dodawałam żadnej herbaty ani nic. Same liście. I tu są liście. Ten jeden, te takie krojone już potem mają dodatek róży, bo bukiet od męża, który <laughs> dostałam z jarzębiną, <laughs> z poprzedniego filmiku mówiłam. No to właśnie usechł i wykorzystałam te płatki. A dodatkowo właśnie też jeszcze Paulina ostatnio wrzucała na grupę 13 Arts Atelier, że farbuje te papiery z dodatkiem color glowsów na przykład. No i też <laughs> podchwyciłam ten pomysł i one się tutaj błyszczą Na złoto. Widzicie? Ale tak to, wiecie, w ogóle tak to <laughs> sypnęłam po prostu i no Paulina to pewnie jakoś inaczej robiła, to tak sypnęłam do tej wody, to zabulgotało. No, w 4 miejscach chyba to zrobiłam, a wszystkie papiery się delikatnie mienią. No ale dalej tutaj przechodząc, to tutaj jest też kieszonka i to są dodatki z Stamperii, które kiedyś dostałam w gratisie z Paper Concept. I to powycinałam, bo właśnie to jest taka leśna dziewczyna, która uwielbia, właśnie jeszcze zaczynając od tego, jest to, ja uwielbiam po prostu robić projekty pod kogoś, dla kogoś, myśląc o kimś, żeby te prace miały jakieś przeznaczenie. Jeszcze jak znam tą osobę, to to już jest w ogóle dla mnie no wspaniałe robić takie rzeczy dla kogoś. I wiem, że ta osoba się ucieszy i że to właśnie, no po prostu tak mam. No i to jest też doula, która prowadzi kręgi kobiece różnego typu. I ogólnie pracuje z kobietami. Więc tutaj <laughs> może też przejęłam tą cechę. Wszędzie po prostu jak coś widzę, no to mam <laughs> skojarzenie z waginą. Więc te tutaj różowe wstawki wcale nie są przypadkowe. No i tutaj też właśnie jest ten papier barwiony już różą. Róża, liście róży tam w tym bukiecie były jeszcze takie właśnie zielone, właśnie chyba z jarzębiny gałązki. Więc to wszystko tutaj właśnie użyłam. Nic z tego <laughs> z bukietu się nie zmarnowało. No i tutaj jest ogólnie całość jest zrobiona na tym Junk Journal od Craft O'Clocka, tych dodatkach. No te papiery 30 na 30 i tylko były jeszcze tutaj mi potrzebne do zbudowania tej okładki, czy chociażby właśnie tych poszczególnych elementów. Także i tutaj właśnie, no także to jest właśnie taka dla takiej kobiety, która właśnie lubi naturę i wszystko z nią związane, dlatego nawet właśnie jak mi z tych leśnych zbiorów zostały jakieś takie elementy przyklejone, to ja tego nie starałam się nawet oderwać, tylko zostawiłam. No i nie wiem, czy tutaj Wam pokazywać, ale tu właśnie jak to jest klon, się pięknie odbił. <clears throat> No i te złote elementy, które cały czas zostają na palcach, więc ja teraz nagrywam serię filmików, więc nawet nie myłam ręce po tej parasolce, tylko no wróciłam się po prostu w połowie drogi, bo bez sensu, bo tutaj te strony też farbują. A ja co prawda dodaję do tego, a nie, tutaj nie dodawałam, dobra. Jak później farbowałam już na inne kolory, to dodawałam trochę liquid acrylic, żeby one tak nie osadzały się, te złote drobinki. No i tutaj właśnie widzicie, no, każda strona jest inna, można by tak przeglądać tutaj właśnie te odbite. I to jest też właśnie, wszystkie tekturki tu są z magicznego kociołka, to są takie zakładki. To jest chyba kamień mocy. Nie pamiętam dokładnie, ale tak mi się wydaje. Jakoś, o, to każdy ma taką fajną, super mega nazwę po prostu. I no i myślę, że też właśnie Karolinie, bo ma tak samo na imię jak ja. Myślę, że jej się to spodoba i no i że będzie zadowolona. Tutaj też, no tam akurat pokolorowałam, bo miałam takie pudry, takie właśnie fajnie pasujące do tego. No a tutaj tylko na przeźroczysto wyembosowałam, żeby to wzmocnić z jednej i z drugiej strony, żeby też tak się może nie brudziło. <clears throat> Więc takie zakładki można sobie zaznaczać, gdzie się akurat skończyło, albo zrobić sobie jakieś takie rozdziały w tej książce, w tym journalu. I tutaj dodałam też tego brązowego, nie wiem jak on się nazywa. Dlatego takie ciemniejsze plamy też są. Tak, no i tu jest zakończenie tej książki. Tutaj też jest jakieś ziele, jakieś tam. <laughs> No tu nie postarzyło. Także i tutaj takie bileciki. No także takich mnóstwo zakamarków, te motylki też są śliczne. Tutaj zrobiłam tak jakby sama taki obrazek. Są te buteleczki, są takie obrazy. I to jest zwykły papier kraftowy, jakoś tam 110 gram. I tu zrobiłam kieszonkę z koronki. Tutaj właśnie też z tej stamperii dodatki. Tutaj ten papier.
To jest w jednej kieszonce. Tutaj dodatki też kwiatuszki wycięte z tych dodatków. Tutaj też taki tag, takie małe bileciki. No to tak dodaje uroku. Tak mi się wydaje właśnie takim journalom. Ale nie lubię, gdy jest tego jakoś tak za dużo. No i tutaj <laughs> właśnie nawet zostały takie drobinki z jakiegoś krzaczka. Więc też to zostawiłam. Tutaj tak się zostało całe, jakby nawet tylko gałązkę z tego oderwałam. I tutaj jest taka księga mocy. <laughs> Tak jak właśnie ta księga. Ja tu chciałam dodać takie dodatki. Nie wiem, gdzie ja to mam teraz. O, ja jeszcze mam taki z liśćmi i malinami. No i takie właśnie tagi. Może jeszcze to dodam. Nie jestem pewna. I te właśnie. Ja to chciałam dodać, bo to jest dużo o fazach księżyca. Wiem, że właśnie Karolina też tak bardzo to śledzi. No więc jeszcze się zastanowię, ale właśnie na początku była myśl taka, że to użyję. Ale jak już to zaczęłam tutaj, jak już tak to wyglądało w tej postaci, to stwierdziłam, że chyba by było tego za dużo i dlatego dodałam tylko te takie leśne karty. I tutaj w środku, czekajcie, bo tutaj też powinno być. Jest w całości, gdzie to jest środek? Tutaj też powsuwałam. Aha, tutaj nie ma akurat, dobra. Bo ogólnie zamysł też jest taki, żeby te książki można było wyjąć i wymienić sobie te kartki na przykład. We wszystkich tych segmentach tak to można właśnie zrobić. I tutaj zrobiłam takie książeczki, żeby po prostu łatwiej tą nitkę było unieść i wyciągnąć. I tutaj włożyłam też takie dodatki, które były w tych kartach. Dodatkowo taką otwieraną z kawałkiem koronki.
Tak. Tutaj właśnie te trawki. Tutaj jest misiu. Też z takim właśnie górskim widokiem. Też Karolina lubi góry. Więc wiecie, szukanie tych wszystkich dodatków takich, które będą pasować do tej osoby, to wszystko dla mnie jest mega ogromna frajda. No i tu są właśnie te z różami, bo to robiłam jakby później i stwierdziłam, że też to fajnie będzie wyglądać. I z tej strony też jest wiewiórka. Tak. I tu się kończy druga część. Tutaj jest kieszonka, która jest zawiązywana. Ja raczej nie lubię takich rozwiązań, bo teraz nawet mi się nie chce rozwiązać tego na filmie, ale jakoś tak ciężko mi było wymyślić coś innego. To jest taka karta dodatkowa i taka karta z różami, więc to też jeszcze może to zmienię, a może nie, może po prostu będzie to służyć tylko jako ozdoba do zakładka do tego, do podtrzymywania tego, a może Karolinie będzie się chciało to zawiązywać albo włożyć coś takiego, co nie będzie wymagało wyciągania. I tutaj jest ostatnia część, taka jakby najbardziej ozdobna, którą też oczywiście później można to wszystko wyjąć i włożyć też takie kartki, jak tutaj są. A można właśnie zrobić z tego taką jakby część pamiątkową, taką, którą się zawsze i wszędzie chce mieć ze sobą. Jakieś, nie wiem, zdjęcia właśnie, czy coś takiego. No i tutaj nie ozdabiałam, bo to jest wystarczająco fajne. Tak samo tutaj piękne są te kwiatuszki. I tutaj zrobiłam podobną kieszonkę jak z przodu. Dokleiłam tylko takie elementy też do postarzenia. I tutaj też kawałek. Tutaj kolejne ziele i taka właśnie mini książeczka. I tu jest z dodatkiem <laughs> zielonego. Widać? O, zielony się błyszczy z ten emerald właśnie. Tutaj też jest buteleczka z jakimiś mocami.
I no to wszystko właśnie ja tak lubię, nie wiem, w tym kociołku właśnie, jak tam jeszcze te opisy były wcześniej, to tak czytać i dowierać, że o, to to pasuje, a to to pasuje. <laughs> To się potem zapomina i przy takim jakimś większym projekcie może to nie ma znaczenia, ale dla mnie to są takie smaczki, które naprawdę, naprawdę są super. Tutaj też się błyszczy to zielone. Też taka książeczka. Tutaj jest taka kieszonka jeszcze. I tu takie mini ozdobniki. I tutaj też jest karta z listkiem. Taka długa kieszonka podklejona, bo to akurat był napis, że to jest właśnie ta kolekcja. Tutaj taki słodki mak tylko. I tutaj następna kieszonka. Ziele, za którym też jest takie karty i tutaj też taka ostatnia kieszonka z takim długim też do notowania. Także dużo schowków, wydaje mi się, ale też właśnie dużo miejsca do zapisania. No i właśnie ta dodatkowa funkcja, która pozwala to wszystko wyjąć. Wyjmę to sobie. Wiecie, wyjmujecie, zapisujecie wszystko to, wyjmujecie ten wkład, robicie sobie sami nowy albo <laughs> prosicie mnie o to, żebym wam zrobiła i no i wiecie, proste, funkcjonalne. <laughs> Tak, tego mnie uczyli w szkole. <laughs> Nie wiem, gdzie to było teraz, czy to miało jakąś kartę. Jakiegoś niedźwiedzia do przytrzymania, chyba nie.
No więc tak to wygląda. Super, mega mi się to podoba ta okładka. Jeżeli byście byli zainteresowani, to jest tutorial, jak ja to robiłam. Ja to robiłam też według tutorialu, ale niestety nie mogę Wam go podlinkować, bo ja go widziałam jakiś rok temu właśnie też, albo i więcej. Gdzieś tam w wyświetlanych, proponowanych filmach mi się to wyświetliło. No ja to obejrzałam, ja sobie tego nie zapisałam. Cały czas to miałam w głowie, że coś takiego jest i można zrobić. No i tak wszystko robiłam na oko. Próbowałam kolejnej <laughs> nowej rzeczy. To też właśnie jest bardzo fajne. Próbować nowych rzeczy i tak jakby no skupiać się na tym. No dla mnie to jest mega, mega fajne, mega, mega frajda. Także ten projekt w głowie mam <laughs> jakoś od początku roku. Jak właśnie Karolina miała urodziny. No ale tak wiecie, wiedziałam, że będzie papier na pewno barwiony, ale potem doszła kolekcja papierów w takich właśnie kolorach żółtych, naturalnych, sielskich, które mi przypasowały do Karoliny. No a potem właśnie tekturki, <laughs> jak zaczęłam przeglądać tam właśnie w magicznym kociołku, no to właśnie te tekturki już tak jakby były uzupełnieniem. Wiedziałam, że one też się tu będą znajdować i no i zaczęłam robić po prostu, <laughs> realizować. Także taki dosyć no, złożony to projekt, ale no, to pokazuje, że warto czekać na taki właśnie odpowiedni, dobry moment, kiedy ja byłam gotowa zrobić taką okładkę, spróbować, no i reszta się dopełniła tak jakby już sama. <laughs> Także tak to wygląda. Bardzo jestem ciekawa, co o tym myślicie. Taki dosyć gruby. No ale właśnie przez to, że ten grzbiet jest ruchomy, można dać mniej, można dać jeszcze więcej, tylko właśnie tutaj większe trzeba zrobić też pary. Te dziurki. Także to by było na tyle w tym filmie. Dzięki i do następnego razu. Mam jeszcze album <laughs> dla Was do pokazania, więc zapraszam. Taka zachęta. <laughs>